Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Dzisiaj ze mną nietypowy gość, który jest ze mną zawsze.
Foxy, ty!
Elo. I dzisiaj zawalczymy o coś niezwykłego, któremu każdy marzył całe życie. No więc gramy. Możecie się dołączyć do naszego klanu.
No.
Już jedna osoba dołączyła, co nie? To jedna, pamiętasz?
To.
No mój widz. Pamiętasz, dołączył jeden.
Jak? A, no tak, no tak.
No. No to z nim wbić, fajnie się z nim gada. Więc spoczko. No, musimy to wygrać na spokojnie, nie raszuj.
Ja mam Wizarda teraz i balona.
To postaw balona.
Ale poczekaj, nie mam, bo najpierw mam Wizarda i potem mi wejdzie balon.
A, to postaw Wizarda przy wieży lewej. Nie za, tylko tutaj, dobra.
Wiem.
Tutaj jest przy wieży.
O kurde, no. A może być się bronił.
Aha.
A teraz nie mam Wizarda.
O kurde. Mam nadzieję, że nie mam strzałek ani zapa. Teraz. Kurde.
Zap.
11 level?
Co?
To wygram z dziesiątą areną? Ludzie.
No siódmy.
Sorry, że tak cicho, ale nasza siostra jest usypiana.
Uhip.
XD. Się tak jąkam, nie wiem.
Chciałem wyczuć.
Troszkę się jąkam. Więc napiszcie komentarz 433 na pomoc Czarek.
<laughs> XD.
Jąkanie się. Oh yeah. Dobra. Powiem wam, kiedy zamknąć oczy na 10 sekund.
Nie teraz, nie teraz. Nie zamykajcie.
Czy nie, ale powiem kiedy.
Wam ktoś powiedział, żebyście zamykali? Nie zamykajcie jeszcze. Hej, halo, nie zamykajcie.
No weź cicho, dobra.
Poczekajcie.
Musimy poczekać, poczekać, poczekać.
Ja wam powiem, kiedy możecie.
Ja powiem.
Dobra.
Dawaj na drugą, bo nie chcę, bo Tombstone jest.
No, ale co z tego? Nie ma Tombstone'a.
Już go nie ma, XD.
Ujej.
Co on tym zrobi?
No dobra.
Dobra. Broń się. Dobra, wygrywamy to, patrz. Pa ile mają życia na wieży.
6.
Level 6 jeszcze.
Dobra, nie bronimy się nawet.
Dobra, easy peasy. Chyba że będą mieli Sparkiego.
Zamknijcie oczy, zamknijcie.
Zamknijcie, zamknijcie. 10. A nie, jeszcze nie? Dobra. Teraz 10.
Zamykajcie.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie zamykajcie.
Zamykajcie, no. Mówię,
Nie.
zamykajcie teraz.
Teraz. Na 10 sekund. 10. Tutaj. 9.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Nie, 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 nie.
Dobra, jest. Ty, widzicie, czekaj. Widzicie coś już tu? Widzicie? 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 Oto legendary chest.
Ja go mam za 9 chestów.
Każdy o tym marzył.
No.
Muszę to zrobić. Dziękuję serdecznie, że ze mną przy tym byliście. Nie mogę powiedzieć. Chyba że będzie Sparki, to będę mógł coś powiedzieć. A! Przez coś na k, wiecie. Dobra. Będzie jeszcze kilka odcinków przed Legendary Chest. Zrobimy oczywiście opening. Co się otwiera jeden dzień, czyli jakoś pojutrze.
No, teraz Czarek będzie sobie same golden chesty przygotowywał.
No, teraz to, potem Legendary Chest, potem ze dwa.
No.
Jeszcze Crown Chesta i dwa free.
Ja ogólnie już mam 4 koronki na Crown Chestie.
No, dobra. Wbijcie na kanał Foxyty, zostawcie łapkę w górę, suba, chyba że będzie Sparki. To usuwam kanał XD. Albo jest Wizard. Nie, to by było takie złe, żebym się zabił. Dobra. Nara.